Hejo, w tym odcinku wam pokażę z bliska moje świnki morskie, jak się nimi bawię, a także ile one kosztowały. Więc karmel, on kosztował 150 zł. Kupiliśmy oczywiście z hodowcy. I puchatek też 150. I również z hodowcy. Samcy są. <laughs> Oba. O! Gryzie kla. Teraz pewnie się załatwia w kuwecie. No już się nauczył. <laughs> No. I tak to ma być. O, patrzcie, pije wodę. A, już nie. Pogłaszczę i spróbuję chociaż. One się boją, jak chcemy je wziąć. No ale bardzo dobrze się czułem, jak już się nimi bawię. O, patrzcie, jaki spokojny. O, znowu tam poszedł, pewnie znowu kubka. Chwilka, spokojnie. Patrz, to ja. No, dobra. To może będzie w innym odcinku, jak się nimi bawię. Już podałam cenę świnek. Więc mam nadzieję, że w tym odcinku już tyle wystarczy. Bajo.